Serdecznie witamy Państwa na otwarciu wystawy poświęconej Wacławowi Felczakowi, postaci wybitnej, kurierowi, więźniowi politycznemu PRL-u, profesorowi Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ale zanim o Wacławie Felczaku, jeszcze przed tym chcieliśmy Państwa bardzo serdecznie zaprosić na dni wydawnictwa Instytutu Pamięci Narodowej. Od dzisiaj przez tydzień przy ulicy Dunajewskiego 8, nieopodal, można nabyć wydawnictwa IPN-u książki, 950 książek w naszej ofercie po okazyjnych cenach, a później przez tydzień będzie można korzystać z oferty sprzedaży internetowej. Serdecznie zapraszamy, zapraszamy także do naszego stoiska, gdzie z kolei możecie Państwo wziąć wydawnictwa Instytutu przygotowane dla Was za darmo. Ale bohater dzisiejszego dnia, Wacław Felczak, to człowiek, któremu poświęcono wystawę z serii biografii elementarnej. Kilka lat temu Instytut Pamięci Narodowej przygotował formułę wystaw, które nazwaliśmy wystawami elementarnymi, które miały dotyczyć tych najważniejszych wydarzeń z historii Polski XX wieku. Rok 39, II wojna światowa, żołnierze wyklęci, stan wojenny, czerwiec 76 roku to tylko wybrane tytuły wystaw, które były przygotowywane w takiej formule, by za pomocą minimum treści przekazać istotę procesów historycznych, które miały kluczowe znaczenie dla historii Polski XX wieku. I z tego pomysłu wyewoluował kolejny pomysł, a więc pomysł przygotowywania wystaw, które są poświęcone ludziom, wystaw, które roboczo nazywamy biografiami elementarnymi, poświęcone postaciom wybitnym, takim jak kardynał Stefan Wyszyński czy Ignacy Daszyński, czyli postaciom powszechnie znanym, ale także postaciom takim, które być może nie są aż tak rozpoznawalne, ale których znaczenie dla historii Polski XX wieku było olbrzymie i takim człowiekiem był właśnie profesor Wacław Felczak, człowiek, którego myślę, że można określić jako człowieka, jak mawiano w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych na uchodźstwie o kurierach, o duszy rogatej, człowieka niepokornego, człowieka, który potrafił zachować wolność nawet w warunkach zniewolenia. Człowieka, który tworzył placówkę W w Budapeszcie, a później był jednym z najbardziej skutecznych kurierów w czasie wojny i po wojnie, kurierem i emisariuszem. I jedną z tych postaci, które potrafiły zachować się w śledztwie w sposób niezłomny. O tym człowieku opowie Państwu bliżej twórca tej wystawy, autor wystawy o Wacławie Felczaku, dr Wojciech Frazik, pracownik oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym przywitać Państwa w imieniu profesora Macieja Szymanowskiego, dyrektora Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka, ponieważ ta wystawa jest efektem współpracy pomiędzy Instytutem Felczaka a Instytutem Pamięci Narodowej. Idea tej wystawy, to zrozumiałe, narodziła się właśnie w Instytucie Felczaka i bardzo ładnie, można powiedzieć, zbiegła się z ideą wystaw elementarnych IPN. Wacław Felczak nie był wybitnym wodzem, nie był przywódcą stronnictwa politycznego, nie był też jakimś wybitnym duchownym, ale właśnie był człowiekiem, który zasługuje na tego typu wystawę, ponieważ od jego działalności zależało to, że mogli kierować losami państwa ludzie z tych pierwszych stron historii, tak moglibyśmy ich określić. Ten najbardziej heroiczny okres biografii Wacława Felczaka to okres, kiedy był organizatorem i realizatorem łączności pomiędzy okupowanym krajem i władzami Rzeczypospolitej na emigracji, przy czym rok 1945 jest tu tylko taką umowną cezurą, dlatego że był w tej służbie kurierskiej dla Rzeczypospolitej przez lat 9, do grudnia 1948 roku. Nie znam drugiej takiej osoby, która by na tym szczeblu, w takiej postaci funkcjonowała właśnie w tej służbie kurierskiej przez tyle lat, w obu tych okresach i odgrywałaby tak znaczącą rolę. To były czasy, kiedy od rzetelności, słowności, odpowiedzialności konkretnych bardzo osób zależało, czy państwo polskie będzie mogło sprawnie funkcjonować. Łączność była rodzajem układu krwionośnego i nerwowego polskiego państwa podziemnego, polskiej konspiracji. I w tym miał swoją wielką zasługę Wacław Felczak, ale był nie tylko człowiekiem oddanym tej działalności politycznej właśnie na odcinku łączności, ale był również człowiekiem z krwi i kości, zaangażowanym w politykę, stąd sam również na przykład zajmował się publicystyką, czy jeszcze przed wojną pewną działalnością w organizacjach politycznych.
Był również żołnierzem w czasie wojny, chociaż ta służba łącznościowa też była traktowana jako służba frontowa, stąd wojskowe odznaczenia, które Wacław Felczak otrzymał. Ale Wacław Felczak był również naukowcem. Był człowiekiem, który mieszkał tutaj przez wiele lat niedaleko, na rogu Basztowej i pewnie przechodził tędy setki, a może tysiące razy, spiesząc na uniwersytet. Był człowiekiem bardzo skromnym, to tak na marginesie, i pewnie byłby zdziwiony, że ta wystawa tutaj stoi, jest jemu poświęcona, ale pewnie byłoby mu równocześnie bardzo przyjemnie, bo każdy człowiek lubi, jak docenia się jego wysiłek. I tak jak był nieugięty w czasie wojny, jak w czasie wojny wykazywał się wręcz heroizmem, tak samo można powiedzieć, był taką postacią niezłomną również na polu naukowym. Można wspomnieć o tym, że trzykrotnie zaczynał doktorat. Dwukrotnie wszystkie materiały zostały zniszczone, można powiedzieć, wyrokiem historii albo zaniedbaniami ludzkimi. Natomiast po raz trzeci też zresztą wbrew władzom uniwersytetu udało mu się ten doktorat zrobić dzięki przyjaciołom Węgrom, którzy przesłali mu, tak jak w czasie wojny, zmikrofilmowane materiały do doktoratu z archiwów węgierskich. I potem konsekwentnie budował tą swoją karierę naukową, chociaż nie było to w jego przypadku wcale łatwe. Warto wspomnieć o wielkim jego późniejszym już przyjacielu, profesorze Henryku Wereszyckim, który umożliwił Felczakowi pracę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Odważył się przyjąć byłego więźnia politycznego jako swojego asystenta. To była jedyna taka postać na uniwersytecie. W innych przypadkach już się ten, powiedziałbym, manewr nie udał. Felczak był jedynym człowiekiem z dożywociem, który pracował na uniwersytecie. I jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt w życiu Felczaka. Być może trudno tu wyważyć, co zawsze jest tym decydującym elementem, ale to jest kwestia związków z Węgrami. Przed wojną nauczył się języka węgierskiego, tam zyskał przyjaciół, tam jakby próbował swoją karierę naukową zaczynać, a potem w czasie wojny właśnie to Węgry były tym głównym terenem jego działania, ale to nie skończyło się wraz z rokiem 44 praktycznie, ale również Po tym, kiedy już mógł wyjeżdżać od połowy lat 60. na Węgry, odnawiał kontakty, zdobywał nowe, pozyskiwał nowych przyjaciół i stał się dla Węgrów rodzajem nauczyciela, mentora, który niewątpliwie przyczynił się do tego, że tam ukształtowało się grono osób niezależnie myślących, grono osób, które uważały się za jego politycznych uczniów, a które po 1989 roku objęły władzę na Węgrzech. I warto tutaj wspomnieć, że do tego kręgu Felczaka po 1989 roku należeli prezydent, premier, przewodniczący parlamentu, wielu przywódców stronnictw, ministrowie, ambasadorowie czy ludzie bardzo ważni dla kultury węgierskiej, w węgierskim życiu kulturalnym. Być może ten właśnie aspekt jego działalności w sumie okazał się najważniejszy, taki najbardziej długofalowy i perspektywiczny. Wacław Felczak pokazał swoim życiem, że można być człowiekiem wolnym w czasach tej wolności zupełnie niesprzyjających. Takim go zapamiętano z czasów wojny, kiedy zjawiał się w okupowanym kraju i takim był również po wojnie, nawet w komunistycznym więzieniu. Mamy takie świadectwa bardzo piękne o jego postawie w więzieniu, gdzie przez wiele lat ciążył ten wyrok dożywocia nad nim, a mimo to nie załamywał się. I potem był człowiekiem wolnym na uczelni. I zarówno ci, którzy go otaczali jako kadra nauczająca, ale również studenci bardzo dobrze to wyczuwali. Myślę, że ta wystawa elementarna pozwala też właśnie zobaczyć te najważniejsze cechy tego człowieka. Nie da się w tych króciutkich notkach tego wszystkiego powiedzieć, ale myślę, że wnioski pewne można właśnie z tych faktów najważniejszych dla własnego pożytku wyciągnąć. Zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy.